Cześć, mamy dzisiaj piątek, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po dniu przerwy znowu wybrałem się do lasu na grzyby. W nocy dość dobrze popadało, więc mam nadzieję, że grzyby dalej rosną. Ciekawe, co znajdę. Po wejściu do lasu nie trzeba było czekać na pierwsze borowiki. Mam tutaj dwie sztuki. Mam nadzieję, że dzisiaj będą w miarę zdrowe, bo te, co, były, co ostatnio nazbierałem, no, ich zdrowotność dawała wiele do życzenia. Większość odpadła. I szukam dalej. Teraz pod drzewem trafił się ładny, większy borowik. Spójrzcie. Nie obgryziony nic przez ślimaki. Ale tutaj dalej jeszcze zauważyłem, że rośnie chyba jeszcze jeden. Oczywiście. Ten mniejszy, ale można go śmiało zabrać. Ale chyba jeszcze jest jeden. O, ten całkiem mały i bardzo miękki. Na pewno jest zepsuty. To tyle. Lecę dalej. Nie odszedłem daleko i już są kolejne borowiki ładne, małe. Jeden i tutaj drugi. Zabieramy. Tym razem trafiłem na większego borowika. To największy jak na razie dzisiaj. Bardzo ładnie się prezentuje. Bierzemy go. Widać, że grzybiarze tutaj chodzili, bo gdzieniegdzie spotykam obierki po grzybach. Ale to dobry znak, znaczy, że rosną. I są kolejne borowiki. Tutaj mamy pierwszego. I zaraz obok, z drugiej strony drzewa, kolejny ładny, średniej wielkości borowiczek.
I trzy kroki dalej następny. Chyba trafiłem na dobre miejsce. Muszę tutaj dokładnie przeszukać tą okolicę. O, już miałem wyłączać y, telefon, kończyć nagrywanie, ale dostrzegłem w ostatniej chwili jeszcze dalej drugiego. Też podobnej wielkości. Takie, jakie najbardziej lubię. Czyli ani za małe, ani za duże. Super. Ale piękny. Ale to będzie usiatkowany pierwszy dzisiaj. Tak jest. Sprawdzimy na żywo, jak wygląda jego zdrowotność. Odetniemy troszkę więcej i patrzmy, co tutaj mamy. Słabo widać, ale chyba nie jest źle. Może dzisiaj będzie lepiej, może będzie więcej zdrowych. Czas pokaże. Chyba dawno tutaj nie było żadnego grzybiarza. Patrzcie na te grzybki. Jakie piękne borowiczki. Jeden, drugi. Bierzemy. Ale to jeszcze nie wszystko. Tutaj mamy trzeciego, mniejszego. Ale są jeszcze kolejne. Czwarty, piąty i szósty. Ewidentnie grzybobranie się rozkręca. Sześć ładnych sztuk w jednym miejscu. Super. Tyle co skończyłem nagrywać i już wypatrzyłem kolejne. I drugi. I kolejne dwie sztuki wpadają do koszyczka. Wypatrzyłem kolejne sztuki.
No i ten twardo siedzi, ale wyszedł, udało się. I chyba jeszcze tutaj mamy trzeciego. O, ten największy z nich trzech. No i urwałem kapelusz. Tym razem znalazłem dwa większe borowiki średniej wielkości. Dobrze, że dzisiaj udało mi się pojechać do lasu, bo jutro sobota i niedziela, weekend, więc na pewno będzie atak grzybiarzy na las. Może być ciężej znaleźć coś grzybków fajnych. O, ten całkiem spory, super. Dosłownie co kilka kroków grzyby. Lubię takie grzybobrania. Nie trzeba się dużo nachodzić. Oj, twardo siedzi. O, co za sztuka uparta. Muszę sobie pomóc nożem. Chyba go jest dużo w ziemi, tak jest. Wyglądał na dużo mniejszego. Jest po deszczu, więc ręce mocno się brudzą od ziemi. Chwila, już mam czarne. Ale to nie przeszkadza w niczym. Kilka grzybków później są kolejne. O, bardzo ładny średniaczek. I tutaj zaraz mamy obok jeszcze jednego. I drugi w błocie, ale wyrósł. Strasznie dużo sarniaków mnie atakuje. Nie wiem, co to się dzisiaj stało, ale masakra. Piękny, nie? Jeszcze się trochę kamufluje ściółką. Ciekawe, czy będzie zdrowy. Kapelusz chyba tak. Korzeń, nie wiem, sprawdzimy za chwilę, ale są chyba jeszcze kolejne. To nie wszystko. Tutaj.
I idę dalej, bo chyba jeszcze, jak mnie wzrok nie myli, to widzę jednego. Tak jest. Jest kolejny ładny borowik. Czyli wysyp trwa dalej. Ale ten chyba będzie zepsuty, bo ma miękki korzeń. Zobaczymy. Ekstra ładna sztuka. Wpatrzyłem go z daleka w małych, gęstych drzewkach. Ale tu mokro. W nocy dość dobrze chyba popadało. Piękny okaz, ale jest jeszcze drugi. Nie wiem, czy się dostanę do niego. Bardzo tu jest ciasno. O, udało się. Warto było wchodzić tutaj po nie. Raz. Ale twardo siedzi. Dwa. I trzy. Ale fajnie sobie wyrósł pod starym pniakiem. Ciekawe, czy go uda się wyciągnąć. O, jest chyba duży. Idzie. Idzie. Ho, ho, ho. Może on taki będzie, to nie pomyślałbym. Bardzo duża, gruba baryłeczka. Ekstra. Sprytnie się tu ukrył, ale go wypatrzyłem.
Dwa dni temu znaleźliśmy bardzo dużo grzybów, ale dzisiaj chyba jeszcze jest więcej. Dosłownie co kawałek, co kilka kroków. Kolejne i kolejne. Raj dla grzybiarza. <laughs> Tego musiałem nagrać. Będzie chyba bardzo piękny. Grubiutki. Grzybowa poezja. <laughs> Ale teraz spotkałem rewelacyjną rodzinkę borowików usiatkowanych. Spójrzcie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i jeszcze tutaj, tutaj dalej kawałek piąty. Coś pięknego. Zaczynamy od tego. Oby były zdrowe tylko. Drugi. Cud, miód i orzeszki. Ale ten borowik sobie rewelacyjnie wyrósł na starym pniu. Zobaczcie. I jest bardzo duży. Piękna sztuka. O, twardo siedzi. I to jest usiatkowany. W pierwszej chwili myślałem, że szlachetny. Piękny grzybek. I mam następnego wspaniałego usiadka. Kolejny piękny strzał. Liczymy. Pierwszy, drugi, trzeci i chyba największy, czwarty, Piąty. Szósty. I siódmy najmniejszy. Siedem pięknych borowików w jednym miejscu. Nie wziąłem sobie wody do lasu. Ciekawe, jak długo wytrzymam. <laughs> A teraz trafi się taki piękny borowiczek na leśnej drodze. A teraz pod drzewem znalazłem dwa ładne bliźniaki. Pierwszy i drugi. Jeszcze chwila i będzie pełny koszyk, jak tak dalej pójdzie. Teraz mam pięknego borowika usiatkowanego. Tłuściutki, grubiutki. Piękny, ale jeszcze z boku mamy mniejszego kolegę. Ale piękny jegomość sobie wyrósł przy drzewku. Palce już mam czarne. <laughs> Ale co nie robi się dla ładnych grzybów. Tutaj schowały się pod paprocią dwa borowiki. Ledwo je dostrzegłem. Tu mam pierwszego ładnego. I obok piękny, duży drugi. Ale chyba jest jeszcze trzeci. Wcześniej go nie zauważyłem. Tak jest. Jest trzy. Przy takiej leśnej drodze obok gałęzi trafiły się całkiem duże borowiki. Zobaczmy na nie. Tutaj mamy pierwszego. Rośnie w błocie. Troszkę się ubłocił. Za chwilę go oczyścimy. Tutaj jest drugi.
Ciężko wychodzi, ale już, już prawie mam go. Całkiem spory. Zobaczcie. I tutaj jest trzeci. Największy chyba. Tak jest, największy. Tak się ładnie prezentują. Już myślałem, że się powoli kończą, ale jednak nie. Są kolejne ładne borowiki. A koszyk już full. Kolejna grupka borowików. Ten chyba będzie największy ze wszystkich. O, nawet ich tu było więcej. Dwa. Ale tu dalej są jeszcze kolejne. Jak się nie mylę. Chyba za chwilę będę musiał wyciągnąć rezerwową siatkę, bo kosz już pełny. Ale już niedługo będę chyba kończył. Wystarczy na dziś. Bardzo piękny usiatek. Ale w oddali dostrzegłem jeszcze jednego borowika i tu będzie już szlachetny. Myślę, że to już ostatnie. Więcej nie biorę. Kończę już na dzisiaj. W lesie spędziłem jakieś dwie i pół godziny. Nazbierałem masę borowików, głównie małej i średniej wielkości. Jest ich tu chyba pewnie ponad sto, więc wysyp trwa dalej i jest rewelacyjnie. Myślę, że też będą bardziej zdrowe niż ostatnio. Także super czas dla grzybiarzy, oby tak dalej. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, zostawcie suba. Do następnego razu. Cześć.